Cześć, witajcie na moim kanale, zapraszam Was na kolejny filmik zakupowy, haul. Tym razem jednak są rzeczy nie tylko z lumpka, ale też parę rzeczy mam z wyprzedaży, jednak wiem, że większość z Was ogląda tutaj rzeczy na tym kanale lumpkowe wyłącznie, więc najpierw pokażę Wam rzeczy z lumpka, a później, jeżeli ktoś nie będę interesował rzeczy z wyprzedaży, to nie obrażę się, jeżeli to wyłączycie, bo i tak jestem Wam mega wdzięczna, że w ogóle oglądacie ten kanał. Tak tutaj te rzeczy będę sięgała trochę z boku, bo słuchajcie, wcześniej takiego paskudnego siniaka na nodze nabiłam. I tak, i tak dosyć nisko, więc musiałabym albo maxi sukienki, albo spodnie nosić, teraz jest tak ciepło, więc tak dokładam, dokładam tego samoopalacza, żeby trochę go zakryć. I tak teraz już mam nałożone, więc nie kładę sobie ciuchów na kolana, będę tak ściągała to jest za siebie, mam nadzieję, że to nie będzie jakoś przeszkadzało Wam w oglądaniu. No i pierwsza rzecz to jest dla mojej siostry spodnie. I po prostu nie będę ich na siebie zakładała, bo będą mnie za małe, tak nie będę się wciskała na siłę, więc nie pokażę Wam na sobie tych spodni, ale reszta rzeczy są, jest dla mnie, więc pokażę Wam na sobie na przebitkach. Także takie dosyć proste, bardzo dopasowane spodnie z przetarciami, takie wiecie, akurat na teraz w sumie, mam nadzieję, że będą na nią dobre, ona jest ode mnie trochę szczuplejsza. To jest rozmiar trzydzieści cztery, ale są takie najbardziej dopasowane, także mm, mam nadzieję, że wejdzie. Tak, chociaż jak dla mnie są trochę przymałe, powinny być na nią dobre. I tak, to jest mojej siostry za te spodnie, to jest, na razie pokażę wam, na razie pokazuję Wam rzeczy z lumpka, tak jak mówiłam, i za te spodnie zapłaciłam pięć złotych. A reszta rzeczy jest już w takich różnych cenach. To rzeczy jest już dla mnie. I tak, trafiłam w lumpku taką bluzeczkę z H i M w rozmiarze trzydzieści sześć i za tą bluzeczkę zapłaciłam złoty osiemdziesiąt <laughs> równo. Także myślę, że to jest taka adekwatna cena takiej prostej bluzeczki. To jest typowy poliester materiał, ale to jest taki gorsetowy fason no i ma nawet tutaj dwa usztywnienia, dwa, dwie fiszbiny tutaj. I z tyłu ma gumeczki. Całkiem fajna, wiecie, bluzka. Taka drobna, to myślę, że nawet nie przeszkadza ten poliestrowy materiał, bo to jest taki, no, taki mocno poliestrowy. Powiedziałabym, że będzie taki parasolkowy. Mi to nie przeszkadza, ale no nie jest to <laughs> najlepsza jakość materiału, ale bluzeczka jest całkiem fajna i też całkiem, chciałabym powiedzieć skład, ale to jest na pewno poliester, to nie ma innej opcji. No ale wpadła mi w oko, więc pomyślałam, że i tak sobie ją wezmę. I teraz następna rzecz również dla mnie, tak jak mówiłam, o, wiecie co, tą bluzkę może tak Wam pokażę, bo to jest hiszpanka. I tutaj jest marki Big Pop w rozmiarze X S ta bluzka i to jest taka satynowa, czarna hiszpanka. Mam sporo czarnych rzeczy tym razem. W sumie ja lubię czarny kolor, <laughs> więc, więc pewnie dlatego. I teraz tak, za tą bluzkę i za te dwie bluzki, bo za trzy bluzki razem zapłaciłam sześć złotych, przepraszam, nie sześć złotych, tylko osiem złotych i sześć groszy. Także w ten <laughs> sposób. Myślę, że naprawdę się opłacało. Tutaj prawie, że taniej wyszło niż kupowane w ten ostatni dzień na sztuki. Naprawdę się opłacało. Tutaj takie rękawki zakończone gumeczką, taka zwykła, zwykła hiszpanka. Może nie na teraz, bo to jest taka satyna, więc nie jest za taki cienki materiał. Patrzę, czy jest skład.
Poliester sto procent, ale bardzo miły w dotyku, taka delikatna satynka. Mi się ta bluzka spodobała, taka bardziej, wiecie, na jesień czy na zimę, teraz pewnie będzie w niej za ciepło, ale bardzo ładna. I kolejna bluzka jest również, właśnie z tej trójki, teraz Wam pokazuję, jest również z marki H i M, tak samo jak tamten top, i ta jest w rozmiarze trzydzieści osiem. No i też satynowa, tylko że już nie hiszpanka, tylko z takimi tutaj ozdobnymi rękawkami. Oczywiście na przebitkach na mnie to widzicie trochę lepiej niż teraz Wam pokazuję w ręku, aczkolwiek no coś tam widać, myślę, że. No i z tyłu ma też takie gumeczki, dzięki czemu się dopasowuje. I chyba ma, ma ten zamek? Nie ma zamka, myślałam, że ma zamek. Ja już te rzeczy mierzyłam, ale właśnie no ona jest trochę większy rozmiar, nie zawsze tak bym brała, ale ze względu na te gumeczki jest ok, więc po prostu myślałam, że po prostu jej nie rozpinam, ale ona nie, ona nie ma zamka. Czasami jak coś takie bardziej elastyczne, to mi się nie chce bawić w rozpinanie i zapinanie zamka i po prostu tak zakładam. Na dole też ma te gumeczki przy rękawach. Nie wiem, no mi naprawdę wpadła w oko i mogłabym mieć spokojnie ją jeszcze w innych kolorach, bo naprawdę jest ładna. No i tutaj ta ostatnia rzecz z tej trójki za osiem złotych. To jest taka bluzka dosyć obszerna i to jest taka mgiełka prześwitująca, czarna, takie kropeczki i kwiatki. Naprawdę mi się bardzo spodobała. Też nie wiem, czy ją teraz będę nosiła, ale na pewno będę nosiła sobie jesienią, czy nawet zimą, jak będzie troszeczkę cieplej, jak nie będę gdzieś tam dużo wychodziła z domu, tylko bardziej w pomieszczeniu. Naprawdę lubię takie sukienki, właśnie, sukienki. Lubię takie bluzki właśnie z takimi troszeczkę udziwnionymi rękawami, także jak najbardziej wpadła mi w oko. I też taka bluzka jest fajna do założenia na przykład na jakąś sukienkę, na przykład jakąś małą czarną, żeby wiecie, żeby trochę zakryć i żeby ta sukienka na przykład na ramionczkach nadawała się też spokojnie na jesień. I trafiłam takie body marki Boohoo w rozmiarze trzydzieści sześć, w taki wężowy wzorek. Mi się taki wzorek podoba, jest bardzo fajny materiał, bardzo, bardzo taki elastyczny i naprawdę fajnie dopasowuje się do sylwetki. I to, co mnie zdziwiło, bo to jest taki jasny materiał i wydawałoby mi się, że on będzie taki mocno prześwitujący, wydawałoby się, ale on naprawdę, nie wiem, czy tutaj tak nie mam, mam czerwone paznokcie, to będzie widać, że nie wiem, czy no widać, że prześwitują, czy nie, ale naprawdę malutko, malutko, minimalnie prześwitując, także naprawdę fajne, bo ja nie lubię takich jasnych rzeczy, które strasznie prześwitują. Niby wiadomo, że trzeba cisnąć bieliznę i tak dalej, ale nie wiem, jakoś tak czuję się niekomfortowo. Wolę takie rzeczy mocno nieprześwitujące, no właśnie ten top taki jest. No i za ten top zapłaciłam trzy sześćdziesiąt, także no tak w porównaniu z tamtymi bluzkami, no to drożej wyszedł, no ale to było w innym, w innym sklepie, także w inny, w inny dzień i w inną, i w inną cenę na wagę. I teraz pokażę Wam rzeczy, które trafiłam na wyprzedaży. Pierwsza rzecz to jest z H i M-u, w ogóle, o właśnie mam trochę zamieszane, pokażę Wam może najpierw H i M. I tak, z H i M-u trafiłam taką bluzkę i ona jest Hiszpanką. I to jest takiego materiału, który ja nazywam wiskozową wełną, tak wiecie, <laughs> na mój własny użytek. Bo to jest taka dzianina, bardzo, bardzo elastyczna, dosyć gruba.
To nie jest chyba cała sama wiskoza, to jest z jakimś dodatkiem. Tak, siedemdziesiąt procent wiskoza i trzydzieści procent polamid. A to jest taka, taki materiał, który się naprawdę ślicznie dopasowuje do sylwetki. Bardzo lubię ten materiał. On jest taki minus ma, że jak się już coś zahaczy, to tak nie da się tego poprawić, naprawić. Ale ogólnie bardzo lubię właśnie ten materiał. To jest taki zwykły, prosty top hiszpanka. Minus taki troszeczkę, że ja go właśnie już przymierzyłam. Nie powiedziałam jeszcze ceny. Tak, wzięłam rozmiar X S i on kosztował trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, a cena wyjściowa siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I tak, tutaj taki minus, że jak go, wiecie, tak już robię na hiszpankę, no bo to ma być hiszpanka, bo po tej stronie jeszcze. To po prostu widzę, że jak trochę ruszę ramionami, to to wszystko jedzie do góry i będzie tak brzydko się układało. Będę i tak naprawdę musiała cały czas to poprawiać, ale po prostu ja w takich bluzkach, wiecie, tu akurat będzie bardzo łatwo, bo to jest taka dzieninowa tkanina, więc spokojnie nie będzie tego widać, można złapać nitką, żeby to się trzymało na miejscu. Ale Wam powiem szczerze, że nawet jeżeli to nie jest taka dzienina i nawet będzie jakoś tak minimalnie widać, to takie jedno, wiecie, jedno oczko, jedno złapanie tą nitką gdzieś na ramieniu. No to zawsze można tu jakiś koralik naszyć, żeby to wyglądało, że tak ma być, ale mi się wydaje, że i tak lepiej nawet mieć jakieś takie, wiecie, złapane tą nitką i nie myśleć, nie poprawiać, niż, niż nie mieć tego jakiegoś malutkiego złapania nitką i cały czas sobie, wiecie, poprawiać tą bluzkę, czuć się niekomfortowo i tak dalej. Myślę, że jednak lepiej sobie to przyszyć, a w przypadku tej to naprawdę bez problemu i to jest taki, wiecie, zwyklak, zwyklak, ale to jest coś takiego, co nie zawsze uda się na przykład trafić w lumpku i, i po prostu dlatego się na nią skusiłam. Muszę w ogóle zacząć na stronie, jeszcze nie było też innych kolorów, bo naprawdę fajna bluzeczka. To bym sobie wzięła bardzo chętnie w białym kolorze. Pokażę wam też z H i M-u. Ta sukienka mi bardzo wpadła w oko od razu. Wam pokażę na zbliżeniu. To jest taka beżowa w kratkę i to jest taki jeansopodobny materiał, bym powiedziała. Krótka, dopasowana, naprawdę fajna. Minus taki to jeszcze zobaczcie na, zdjęć, na zdjęciach, na filmiku, na przebitkach, że ona ma na mnie trochę za długie ramionczka, one nie są regulowane, no ale to też nie jest problem skrócić, więc, więc i tak ją wzięłam. Wzięłam ją w rozmiarze trzydzieści cztery. Patrzyłam też trzydzieści sześć, ale trzydzieści sześć było na mnie za szerokie w biuście, a trzydzieści cztery jest troszeczkę tu, tu mogło być trochę mniej opięte w biodrach, ale nie ma tragedii i myślę, że to się troszkę też jakoś rozciągnie z czasem, a trzydzieści sześć po prostu tutaj miałam zdecydowanie za szerokie i pod pachami w ogóle wszystko było widać, źle to wyglądało i za tą sukienkę zapłaciłam dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć i cena wyjściowa siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, tak samo jak tamten top. Naprawdę wpadła mi w oko ta sukienka. Mam nadzieję, że ją sobie ponoszę, że będzie taka pogoda ładna. I wzięłam też taki top, też w H i M-ie i on kosztował najpierw pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i ja go kupiłam za dwadzieścia dziewięćdziesiąt dziewięć, w rozmiarze X S wzięłam.
I tutaj <laughs> widać jeszcze, że mierzyłam go w domu, tutaj nie przekróciłam rękawka do końca i on tak wygląda. Nie wiem, jak wygląda ten kolor na kamerze, chociaż mi się wydaje, że na podglądzie, że on wygląda tak jak naprawdę, bo to jest taki beżowy kolor, to nie jest biały, o tu macie porównanie z białym, też moja ściana jest biała. Także to jest taki, taki beż, krem. I tutaj co? Najpierw myślałam, że to jest plus, ale teraz chyba to wytnę po prostu. Nie wiem, czy widać pod tym, pod światło nie widać. Tutaj ta bluzka jest, tutaj o, ma taką podszewkę do wysokości biustu. Tak, znaczy za biust, tak jakby crop top. Mi się wydawało, że to będzie fajne, bo nie będzie nic prześwitywało, będzie takie zakrywające, ale mam wrażenie, że ona się przez to trochę źle układa. No i chyba po prostu ją wytnę, tą część podszewkową i też bardzo widać, po prostu widać, że do tej, do, już sobie kolejnego siniaka nabiję, że do tej części właśnie jest tutaj ta podszewka, więc albo ona mogła być do końca, a tutaj właśnie widać i tak, no nie wiem, nie wiem, zastanawiam się jeszcze, bo chyba lepiej już jakiś beżowy biustonosz nie byłoby tak widać niż i tak wiadomo, że beżowy, a tutaj, tutaj tą kreskę widać, także no zobaczę, zobaczę, ale być może ją sobie właśnie tutaj odetnę. I w ogóle wzięłam sobie też, ale to nie było na wyprzedaż i tego Wam nie polecam. Ale ja uwielbiam takie malutkie, malutkie produkty do torebki. Właśnie wzięłam sobie takie błyszczyki w Hejemietycie. No bardzo fajne opakowanie. Tutaj no to jest taki, wiecie, bryloczek do jakichś kluczy. Ja tam wzięłam to ze względu na te błyszczyki. To kosztowało dwadzieścia parę złotych z tego co pamiętam. dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt, a nie, przepraszam, tutaj jest tak, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Także równo dwie dyszki bez grosza. I tak wyglądają te dosyć ok te kolory, to one po prostu są prawie wcale nie błyszczące, ale są takie dosyć, powiedziałabym, że nawilżające wrażenie sprawiają na ustach, ale nie polecam Wam. Jak lubicie też jakieś takie maleństwa do torebki, no to nie, to, to one nie są warte. A ja lubię takie małe produkty, bo ja lubię malutkie torebki nosić, bo powiem Wam, że ja mam ogólnie tendencję, żeby się garbić i też jak noszę długo ciężką torebkę jakąś większą, to bardzo szybko zaczyna mnie plecy boleć, więc jakieś ciężkie siatki zakupowe, no to wiadomo, że muszę nosić, jak zrobię jakieś zakupy, ale jak tylko idę gdzieś tam pochodzić czy coś, to zawsze biorę jak najmniejszą torebkę. Dlatego zawsze jakieś takie lubię mieć takie miniaturki, maleńkie kosmetyki i tak właśnie dlatego też skusiłam się na te błyszczyki, ale zdecydowanie ich nie polecam. I teraz tak, ostatnia rzecz, którą sobie kupiłam na wyprzedaży, myślę, że znaczy ostatnia, no nie ostatnia, pewnie jeszcze jakieś coś <laughs> będę kupowała na wyprzedażach, no ale teraz tutaj w tym haulu to wzięłam sobie Sinsaya w rozmiarze X S, taką sukienkę, wcześniej kosztowała sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ja kupiłam za dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, bo to jeszcze wcześniej była przeceniona na dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Taka różowa i tak jak patrzę na ten podgląd, to tak, ten kolor jest aż taki jaskrawo różowy, bardzo mi się spodobała. Też takie rękawki właśnie jak ja lubię.
No, całkiem fajna sukienka. Troszkę mogłaby być mniej prześwitująca, bo chyba tutaj nawet, nie wiem, czy widać, że jest taka prześwitująca. Tak, nigdy. O, to widzicie moją rękę. Widać, że jest prześwitująca. Także z jakąś taką półhalką będę musiała nosić, żeby nie było za bardzo widać. Teraz Wam powiem, jaki to jest materiał. I jest to w pięćdziesięciu pięciu procentach wiskoza i czterdziestu pięciu procentach polamid. I powiem Wam, że dosyć fajna mieszanka, bo jak na wiskozę nie gnieci się ta sukienka jakoś strasznie. No ale tak, miałam ochotę na coś takiego bardziej jaskrawego, to jest taka najbardziej kolorowa rzecz z tego haulu dzisiejszego. No i to wszystko. Dzięki... O właśnie, nie mogę jej kłaść tutaj na moje <laughs> nogi posmarowane są opalczem, będę miała pobrudzoną. Dziękuję bardzo za oglądanie, zapraszam Was też na mój Instagram w opisie, no i zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!